Ślubowanie!
Będę Ci służył zawsze.
Będę Ci służył zawsze!
Wszędzie i w każdej potrzebie.
Wszędzie i w każdej potrzebie!
Będę stał niezłomnie na straży.
Będę stał niezłomnie na straży!
Bezpieczeństwa bytu, narodu i państwa.
Bezpieczeństwa bytu, narodu i państwa!
Będę strzegł i pomnażał.
Będę strzegł i pomnażał!
Chlubne tradycje bohaterskich walk.
Chlubne tradycje bohaterskich walk!
O niepodległość i sprawiedliwość.
O niepodległość i sprawiedliwość!
Będę sumiennie i odpowiedzialnie.
Będę sumiennie i odpowiedzialnie!
Wypełniał powierzone mi obowiązki.
Wypełniał powierzone mi obowiązki!
Wychowywał i szkolił swych podwładnych.
Wychowywał i szkolił swych podwładnych!
Na prawych i dzielnych.
Na prawych i dzielnych!
Zdyscyplinowanych i sprawnych żołnierzy.
Zdyscyplinowanych i sprawnych żołnierzy!
Będę dbał o honor.
Będę dbał o honor!
I dobre imię żołnierza polskiego.
I dobre imię żołnierza polskiego!
Dobro Rzeczypospolitej Polskiej.
Dobro Rzeczypospolitej Polskiej!
Jest moim prawem najwyższym.
Jest moim prawem najwyższym!
Nigdy Cię nie zawiodę, Ojczyzno!
Nigdy Cię nie zawiodę, Ojczyzno!